Witajcie kochani na kolejnym filmie. Zaczynamy od haulu zakupowego z Lidla. Naprawdę, naprawdę mały. Yy, głównie to trzeba było mi mleko i chleb. Więc na dzień dobry yy, obiecaliśmy Krystianowi jedną paczkę chipsików, więc ma. Yy, dalej. Frytki. Gdyby nie było nic na obiad, to zawsze frytki dobre są. Trochę mm, cebuli. Była po dwa złote za kilogram. Z osiemdziesiąt złotych wydaliśmy w Lidlu. Oczywiście standard mieloneczka, ale to już patrzyłam na dłuższy termin ważności i właśnie sobie przypomniałam, co miałam kupić w Lidlu. Też tak macie? Yy, bo ostatnio oglądałam u Marty Biegu, że tą yy, jakąś szyneczkę z Morliny i fajnie cenowo wychodziła i miałam ją kupić. No nic, trudno. Zapomniałam. <clears throat> Łagodny ketchup. Ostatnio kupiliśmy jakiś w delikatesach centrum. Powiem wam, że porażka. Nie wiem, tam w tym filmie jest beznadziejny. Yy, dalej. Yy, kawa po siedemnaście złotych. Była po piętnaście. Za trzysta gram, teraz jest po siedemnaście. Kawa, z, ta fusiasta, dziesięć złotych, a wcześniej chyba kosztowała osiem, ale nie jestem pewna, bo to zawsze mąż sobie bierze. Zgrzewka mleka. Z aplikacją wzięłam trochę winogrona bezpestkowe. Przy zakupie dwóch kasz bulgur było trochę taniej, tak? Chyba zaczynamy naprawdę, powiem Wam, mocno obserwować ceny. Dwa chlebki takie złociste z zakwasem żytnim, bez konserwantów. I ostatnią rzeczą, więc widzicie, naprawdę skromne zakupy. Ostatnią rzeczą wziąłem te podudzia X X L. Mam nadzieję, że były dalej w promocji, bo nawet nie wiem, gdzie mam rachunek. Dobra, biorę to, chowam. A, bo zaraz mąż idzie do pracy, więc muszę jakieś żarełko mu naszykować. Dobra, widzimy się później. Witajcie kochani w kolejnej części. Byłam na szybkich zakupach w Stokrotce, więc mam na szybko pokażę. Do, do środy jest schab po trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc wzięłam sobie kilogram. <clears throat> Przepraszam Was. Yy, chusteczki.
Co ja chciałam powiedzieć? Przy tej pogodzie to powiem Wam, że naprawdę jakoś kiepsko się czuję. Biankę wzięłam. Naszły mnie chęci na takie płatki pszenno-ryżowe. Co my tu mamy? Z płatkami w polewie jogurtowej z owocami liofilizowanymi. Truskawka i, i co? Brzoskwinia, a tak. <clears throat> Również kupiłam takie dwa serki z Piątnicy homogenizowane. Były po złoto osiemdziesiąt dziewięć, bo są z terminem do dziewiętnastego. I również danonki po złoty dziewięćdziesiąt dziewięć i również z terminem dziewiętnastego. Więc dwa tego, dwa tego wzięłam. A poszłam do Stokrotki tylko dlatego, że się dowiedziałam, że są patelnie z tymi punktami. Więc wzięłam sobie patelnię Zwigera dwadzieścia cztery centymetry. Dobra, może sobie wyjść. Do tego sobie dobrałam nóż. Chciałam ten większy, ale nie było, więc ten za dziewiętnaście złotych. Patelnię zapłaciłam dziewięćdziesiąt złotych.
Um.
To dwadzieścia. Tak, otworzyć Ci? Tak, Wojtuś już znalazł to. Proszę, a drugie dla Krystiana. Tak, tak, drugie dla Krystiana, proszę.
Tita.
To też Ci dać? Dobrze. I miałam nazbierane punkty, więc mam z-, za miseczki, za grosze. Teraz Wam pokażę te miseczki.
Za grosza?
Tak, bo się zbierało punkty i są... Ojej, z-, z-, weźmiesz, podasz mu? Takie. Takie dwie miseczki na coś. Ewentualnie jeszcze nazbieram na dwie i będę miała cztery. Na coś się na pewno przyda. Bardzo fajne, poręczne. Włoski design podobno. No dobra, widzimy się pewnie jeszcze później. Witajcie kochani. Ostatnie zakupy, jakie poczyniłam, to było coś na dzień babci, dzień dziadka. Dla dziadków kupiłam takie zestawy Nivea. I mamy tu kulkę, piankę do golenia i balsam. E, Wojtek się kłóci, bo nie wiemy, o co mu chodzi. A babcią wzięłam w takich ładnych kosmetyczkach. Powiem Wam, że bardzo mi się podoba.
Yy, zestaw D A F. Wiecie co? Jak siedziałam i nie, yy, nie nagrywałam, była cisza, tak? Odpaliłam kamerę, to jest głośno. Zestaw D A F <laughs> dla kobiet. Jest tu krem do rąk, balsam, żel pod prysznic i kulka. E, kupione w Biedronce, powiem Wam, że w fajnej cenie, bo jest teraz promocja. jeden plus jeden gratis, więc drugi taki zestaw wyszedł mi taniej. I drugi zestaw taki, w sumie za, gratis, tak? Czyli za dwa zapłaciłam, jak miałam zapłacić pięćdziesiąt, yy, wróć, osiemdziesiąt, to zapłaciłam, yy, nie było równo czterdzieści procent, yy, nie mogę się skupić, widzicie? Miałam zapłacić za dwie kosmetyki.
Mama!
Co się stało? Dobra, już. E, napijmy się kawy. Tak.
Moja
Za dwie kosmetyczki powinnam zapłacić osiemdziesiąt złotych. Ale był, jak jest promocja jeden plus jeden, to nie odjęło mi czterdzieści, żeby zapłacić za dwie czterdzieści, tylko odjęło mi trzydzieści siedem złotych.
Jej!
No. Więc zapłaciłam czterdzieści coś za dwie kosmetyczki. I tak samo wynikało z tego. Dobra, idę to z powrotem schować i zaraz wracam. Dobra, już. Pochowane jeszcze. Wojtuś przypomniał sobie, że musi do kibelka, a nie chce na stojaka robić, tylko chce siadać na deskę, więc na razie niech siada. Ważne, że chodzi, ważne, że korzysta. Eee... Poszedł się sam bawić, tak? Więc sam ze sobą się kłóci. A mąż jest na popołudniowej zmianie, więc wieczór mam taki. Taki mam udany. Oh. Eee. No i właśnie, i nie mam jak nagrywać, bo on dopiero co leżał, tak?
Tata, mama!
Na co się kłócisz i na co się obrażasz z powrotem?
Ta,
Nie. Eee, no i właśnie, i nie mam warunków do nagrywania. E, bo jak e, siedziałam tutaj, trochę ogarniałam kuchnię, bo już taki miałam bałagan, to wyobraźcie sobie, że leżał, nawet słowem się nie odezwał. Z pół godziny było leżenia. Tylko matka odpaliła kamerę, już jest krzyk, już jest pisk, już jest wszystko. No.
A teraz Wam chcę coś powiedzieć. Mały film będzie krótki, mało pogadam, mam nadzieję. W ogóle wczoraj chciałam puścić film, jeszcze wracając do tego, oczywiście YouTube'a mi nie pozwolił na to i już było dosyć późno i w końcu wyłączyłam komputer, dałam sobie spokój, mówię, nie siedzę dłużej, nie czekam, bo jakieś weryfikacje, bo coś tam jeszcze i prawa autorskie się załączyły i wiecie, to taka byłam zła. Myślę, matko, jak będzie mi kazał coś poprawiać, to ach. No i właśnie, nie puściłam Wam film. Tak, tak. E, druga kolejna sprawa, co chciałam Wam powiedzieć. Tak faktycznie jedna z Was zauważyła, jak się nie mylę, Agata. E, wyzbywam się ciuchów. Właśnie, to jest, <clears throat> przepraszam, to jest właśnie ten film, który ja coś tam sobie gadam, coś tam poskładałam, potem się chwalę, jak jest przed, chwalę się, jak jest przed, to się może nie chwalę. Chociaż ja ogólnie mam porządek w szafach, bo ja lubię mieć porządek w szafach. E, drażni mnie na przykład szafka mojego męża, ale stwierdziłam, że się jej nie będę na razie czepiać. E, I ja lubię mieć porządek, tak, w szafkach, e, swoich przynajmniej. No i w dzieciach, bo najczęściej ja z nich korzystam. Wyjmując coś, przeglądając, składając, chowając, tak. E, I właśnie dlatego był taki porządek robiony, ogarnięty. I później pokazywałam Wam, co, jak wygląda później, tak jak sobie poukładałam, jak to posegregowałam. Trochę ciuchów się wyzbyłam. W sumie mało się wyzbyłam tych ciuchów. <clears throat> Część wystawiłam na sprzedaż, to co nie chciałam nosić, tego co nie noszę już od jakiegoś czasu, albo w to, co się już nie mieszczę. A stwierdziłam, że jak schudnę, to mogę sobie nowe kupić, prawda? Trzymajmy się tej wersji. <clears throat> e, tak jak jedna z Was, tak jak zauważyła, możliwe właśnie, że Agata, nie jestem pewna w tym momencie, bo do komentarzami jestem całkowicie w lesie. Zmieniamy lokum. Zmieniamy lokum. E, na razie Wam tylko powiem, że mamy <clears throat> Boniu zatyka mnie, widzicie, z wrażenia. <laughs> E, zmieniamy lokum, mamy już upatrzone, mamy już zaklepane e, i dostaliśmy pozytywną opinię od banku w sprawie kredytu. Tak. E, no. Długa droga była, bo tak naprawdę ciągnęła się od grudnia ta droga, ale w końcu się udało, a tak naprawdę ta droga się zaczęła już od listopada. Dlatego te moje filmy czasami są takie Nie do końca, nie do końca na bieżąco, może nie, nie na czas, nie regularnie, bo ja po prostu ostatnio z niczym nie obrabiam, nic w ogóle. A Wojtek też nie ułatwia życia, to już jest taki chłop, że zresztą widzicie, głośny. Też nie chcę nagrywać, jak on jest taki krzykliwy, bo wiem, że to przeszkadzać może, tak, w oglądaniu, gdzie słychać go, a nie mnie, bo ja już swojego głosu głośniej nie podgłośnię, a jego on jest taki głośny, że to pewnie... <clears throat> Więc wybaczcie, jak jakieś tam krzyki słyszycie, a wiem, że są na niektórych filmach te krzyki, niestety. No i tak, i będziemy działać, ale resztę się dowiecie w odpowiednim czasie, tak? Jak już coś tam, jak już ewentualnie dostaniemy klucze do tego mieszkania i Wam pokażę, co jest, co planujemy robić, bo to jest mieszkanie z rynku wtórnego, czyli młode małżeństwo też tam mieszka właśnie, też z takim dwulatkiem jak nasz Wojtuś. I będę Wam pokazywać, tak? Coś tam podziałamy. Nie wiem, na ile ja podziałam, ale mąż na pewno coś tam podziała. Ewentualnie będę Wam pokazywała efekty później, ale jakichś wielkich remontów nie planujemy, bo aż tyle finansów nie mamy już. Wszystko, co możemy, dajemy na kredyt i na wszystkie inne opłaty. O właśnie. No, więc napijmy się za to kawusi, tak, za nasze przyszłe gniazdeczko. No i chyba tyle kończę, tak, może zmontuję ten film, puszczę Wam, zobaczę, co z tamtym się dzieje, bo się po prostu wczoraj wkurzyłam ma, ma, masakrycznie. Gdzieś naprawdę obrobiłam na taką godzinę. Już Wojtuś spał, jak ja zaczęłam montować, obrabiać i wszystko działać. Ale to nic nie narzekamy, bo to nie jest narzekanie, tylko to jest moje życie, że dużo rzeczy się dzieje, kiedy dzieci śpią. Chyba zacznę nagrywać wtedy o dziesiątej w nocy dla Was filmy. Wtedy jest cisza, spokój, nikt nic nie chce, nikt nic nie woła. Dobra, kochani moi, trzymajcie się. I oczywiście czekam na Wasze komentarze, co sądzicie o tych naszych małych zmianach, bo jednak nie, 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 samochodu nie kupuję. <laughs> Bo też widziałam taki komentarz. Niestety jeszcze nie. Na razie muszę się cieszyć tym, co posiadamy. Więc mm, do zobaczenia, kochani buziaczki. Czekam na Wasze komentarze. Pa!